To jest wasz koniec! Koniec bezczelnych zdrajców, niemieckich szmat, piątych kolumn i totalistów, wyznawców kulturowej płci, erotomanów, seksualnych patologii i politycznej poprawności.
Po ludzku ma charakter zbrodniczy ten wasz projekt. I cieszcie się, wnioskodawcy, że takiej ustawy nie było za waszego dzieciństwa, bo nikt by was nie wyprodukował.
Ludzi nie trzeba słuchać, tylko trzeba im obiecać, czego oczekują, a potem wygasić te oczekiwania. Mają zapierdalać za miskę ryżu.
Jak ludzie ci zapierdalają za miskę ryżu, jak było w czasach i po II wojnie światowej, i w trakcie, to wtedy gospodarka cała się odbudowała.
Od bezdomnego dostałem, tak im powiedz. No, przyjechał bezdomny i dał mi dwa samochody. Pan Stanisław z Warszawy. A potem wziął i umarł.
Maybachem jechaliśmy, prawda? Co?
Tak, zgadza się.
Akurat ten samochód to dostaliśmy, nie wiecie o tym, od bezdomnego. Tak. Dwa samochody dostaliśmy. Przyjechał bezdomny i dał nam dwa samochody. Pan Stanisław z Warszawy niestety zmarł.
Ośmiorniczek nie zamówisz?
Nawet mi nie przypominaj. Schabowego.
Każda partia jest jak ul. Jest królowa, matka, ja i są robotnice. Tak jak ty.
A co z demokracją?
Mamy. Ul się napierdala z ulem. To jest właśnie demokracja.
Gratuluję. Masz pięknie wyrzeźbioną łydkę.
Dzień dobry, panie prezesie. Tak, macie się czego bać, bo jak sam pan powiedział, politycy nie są aniołami i ja to właśnie pokazuję w moim filmie. Widzę, że bardzo wnikliwie zapoznał się pan ze scenariuszem filmu Polityka. Chciałbym podkreślić, ze scenariuszem wykradzionym. Cieszę się, że odnosi się pan do filmu, ale według mojej wiedzy ten film jest jeszcze nieskończony, bo wciąż nad nim pracujemy.